I can see that uh, the report is uh, uh, repeating the ordinary Euro-Soviet propaganda, uh, quasi-religious mantra of uh, Green Deal, uh, job creation. This is the usual Euro-socialist stuff, but I can't hear anything about uh, uh, Jewish atrocities, Jewish genocide in Gaza. This is also traditional. This uh, commission was very uh, vocal in its support for the installment uh, of the terrorist uh, government in Syria, called uh, Democratic Change here, but it remains mute in the face of genocidal policy of the Israel, of the state of Israel. So what about, uh, what about atrocities? What about miseries of the Mediterranean region and, and Middle East? Uh, what about uh, migration, war that is, uh, is uh, being fought hopelessly by Europe against uh, uh, the aggression uh, of, uh, uh, of this mass migration industry that is uh, now fully uh, operative. Uh, uh, please, Mister Chairman, please, Mister Rapporteur, address real issues. Stop uh, repeating uh, your, uh, your Euro-socialist, Euro-Soviet uh, uh, good wishes that are simply not working. Thank you very much. Thank you, Mister Rapporteur. Your report is probably my favorite in my short uh, period of work here. This is the best because it's very honest, it's very frank. It openly states that it's all political. It's not about business. It's about politics. It's not about uh, prosperity and uh, making life easier and better for Europeans. It's about war. Only now you want to take us to war not only with uh, Russia, China, also with the United States of America. So I don't go for this war. I don't want my people to go. I don't want you to exterminate farmers in my country, Poland. And I will be recommending my colleagues, uh, members of the Polish Parliament, uh, to reject this uh, harmful and uh, And very dangerous agreement that you are proposing. Uh, if you look for allies, why do you look uh, uh, far away uh, across Atlantic? Why don't you uh, work out uh, good uh, relations with uh, Polish uh, farmers, Polish agriculture? Uh, we can offer uh, best product, uh, one hundred percent eco, uh, healthy food. Why don't you want to exterminate us? Uh, why do you want to, to make Europe dependent on uh, uh, supplies uh, from far away, which can be cut uh, uh, anytime, uh, for any reason by the superpowers that you are uh, going uh, to war with? Thank you very much. Uh, I'm, uh, I'm, uh, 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 I'm very uh, thankful for the report uh, that it is uh, uh, that is being presented here uh, for its openness. Thank you.
Mister Braun, may I...
Panie pośle, a bardzo proszę o rozróżnienie pomiędzy krajem i religią. Pan odnosi się do polityki Izraela, nie do polityki ludzi o określonym wyznaniu. Bardzo chciałbym jasno to rozróżnienie wprowadzić i chciałbym powiedzieć, że w tej komisji w taki sposób nie mówimy.
Am I invited to, to engage in?
Mogę podyskutować z panem, panie przewodniczący, na ten temat? Przewodniczący, nie. Ja przewodniczę obradom tej komisji i nie sądzę, żeby pan miał większość, która by pana... Panie przewodniczący, proszę przestać pouczać i proszę wykonywać swoją pracę.
Thank you, Mister Chair.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Jestem za każdym razem pod ogromnym wrażeniem kreatywności mentalnej kolegi Brauna. Nie będę marnował czasu na moją wypowiedź na to, żeby z nim debatować. Natomiast mogę tylko powiedzieć, że nowy pakt dla Morza Śródziemnego to jest szansa, to jest szansa na nowe kontakty z naszymi sąsiadami na południe od nas. I jest to szansa na postęp, szansa na wspieranie rozwoju gospodarczego, który będzie szeroki, będzie włączający i będzie perspektywiczny. Badania naukowe wskazują raz za razem na to, że tylko jeżeli kraj faktycznie wszystkie grupy społeczne włącza w rozwój, może rzeczywiście osiągnąć dobrobyt. Tak więc jesteśmy za tym, żeby wykorzystać w pełni potencjał naszych partnerów z nadmorza Śródziemnego.
Jeżeli chodzi o to, co zostało powiedziane, że to jest eksport ideologii, nie. To jest po prostu zaangażowanie na rzecz podstawowych wartości, na których opiera się nasza Unia, czyli równość, demokracja i włączenie tylko poprzez włączający wzrost jesteśmy w stanie faktycznie stawić czoła takim zjawiskom jak nielegalna migracja, bo izolacja nikomu nie pomaga. Historia Europy zawsze rozstrzygała się na Morzu Śródziemnym już od epoki brązu. I moje konkretne pytanie, czy uważa pan, że pakt jest rzeczywiście rozumiany przez naszych partnerów jako sygnał, zwłaszcza w czasach chaosu Trumpa, w czasach imperializmu gospodarczego Chin, czy rzeczywiście możemy zacieśniać takie więzy w oparciu o współpracę, a nie o wymuszanie i szantaż? Dziękuję.
W, Pols- w Polsce umowa Mercosur uważana jest przez dużą część społeczeństwa, ale przede wszystkim rolników, jako wysoce szkodliwa i niebezpieczna. Po pierwsze, doprowadzi do taniego importu żywności z Ameryki Południowej, do jednocześnie do braku konkurencji z polskimi rolnikami, którzy muszą, czy europejskimi rolnikami, którzy muszą przestrzegać wyższych standardów przy produkcji żywności. W konsekwencji to doprowadzi do niebezpiecznej sytuacji, w której dla wielu rolników europejskich, ale także polskich, produkcja rolna stanie się nieopłacalna. I co trzeba tu podkreślić jednocześnie, również byłem na misji w, w naszej komisji w, w krajach Ameryki Łacińskiej. Podkreślano tam, że wiele, wielu producentów w krajach Mercosuru to są, to są firmy chińskie. Nie wiem, czy Państwo o tym wiecie. W związku z powyższym mam pytanie, czy z, z punktu widzenia geopolityki rozsądnym jest uzależnianie Europy, tych krajów, które żyją z produkcji rolnej, to jest wiele krajów Europy Centralnej, ale również Irlandia, Francja, Austria, od żywności, od partnerów z drugiego końca świata. Skąd transport morski trwa wiele tygodni i może być łatwo sparaliżowany w sytuacjach kryzysowych, w przypadku przerwania łańcuchów dostaw, co widzieliśmy w przypadku kowida. Więc czy Państwo dostrzegacie to zagrożenie, że w przypadku na przykład kolejnej pandemii Europa za dwa, trzy, pięć lat stanie się po prostu kontynentem bez, bez żywności, który nie jest w stanie się wyżywić? Uważam, że jest to potężne zagrożenie i łatwy sposób manipulowania bezpieczeństwem żywnościowym dla Europy i dla bezpieczeństwa żywnościowego Europejczyków. Czy Państwo dostrzegacie tego typu zagrożenie? Dziękuję.